Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu, zgodnie ze zwyczajem kapłańskim, przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu. Twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam, bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem, i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić, zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy.
A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego, Elżbieta, poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jedna rzecz, może więcej, ale na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę, która jest i w, w Księdze Sędziów, i w, w dzisiejszej Ewangelii. Wina i cycery pić nie będzie. Pamiętajmy, że to dla nas bardzo często jest w tej chwili taki przyczynek do tego, żeby ofiarować coś więcej, coś, co możemy wypełnić, spożywać i to nie jest nic złego, ale możemy to ofiarować. W tamtym czasie było to wina i cycera, cycery. Dzisiaj, począwszy od dzieci, to są cukierki, kawa, herbata, a czasami może jakiś alkohol. Ważne jest jedno, żeby znaleźć motywację, dlaczego ja to mam robić, dlaczego akurat mam odjąć sobie coś, co jest właściwe i dobre i nie, nie jest niczym złym, ale mogę to ofiarować Panu Bogu. I zarówno w przypadku Samsona, jak i w przypadku Jana Chrzciciela chodziło o to samo, że ten człowiek nie będzie zwykłym człowiekiem w tym znaczeniu, że on, jak się to mówi, zje, wypije, umrze, przejdzie dalej. Nie, to miał być ktoś, kto miał prze-, na tym świecie uczynić coś niezwykłego. I zarówno Samson, jak i Jan Chrzciciel rzeczywiście czynili coś niezwykłego. I ich życie daje dowód na to, że w momencie, kiedy człowiek chce ofiarować siebie, ofiarować cokolwiek ze swojego życia, Pan Bóg również może uczynić wielkie cuda w ich życiu. I druga myśl z dzisiejszej liturgii słowa. Anioł Gabriel powiedział bardzo ważną rzecz, którą dobrze by było, żebyśmy sobie zapamiętali na zawsze. Otóż nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Tak bardzo często dyktujemy Panu Bogu, że to powinno być wtedy, to powinno być wtedy, to zdrowie powinno być teraz, a nie później i tak dalej. Pamiętajmy, że ten czas nasz, w którym my żyjemy, to jest oczywiście, przypomnę tylko, że to jest czas, no teraz jest dwunasta ileś tam, piętnaście, ale jest też czas, można uży- mówić cały czas, że to jest czas zbawienia. To w języku greckim nazywa się kairos. Czyli teraz o dwunastej piętnaście jesteśmy w czasie zbawienia, bo Bóg nas w tej chwili chce zbawić i zbawia.
Każdego zbawi, kto chce. Pan Bóg nikogo nie zmusi. I to jest ten swój czas, który każdy z nas musi w każdym momencie naszego ży- swojego życia wykorzystać. I dobrze, że go wykorzystujemy dzisiaj, tu i teraz, ale gdybyście byli przy obowiązkach swoich, też jeżeli robicie to zgodnie z wolą Pana Boga, to też jest to czas zbawienia. Więc dziękujmy Panu Bogu, że ten swój czas dzisiaj, tu i teraz możemy właśnie wykorzystać przy Jezusie Chrystusie, jedynym Zbawicielu.